Dzień dobry kochani, witam Was w ten przepiękny wieczór. Dzisiaj jest finał Must Be The Music. E, Z racji tego, że jestem takim profilem, można powiedzieć trochę dziennikarskim, przedstawiam Wam różne newsy, przedstawiam Wam różne ciekawostki, ale stwierdziłam, że dzisiaj Wam powiem taką moją top trójkę przed tym finałem, która uważam, że powinna, bo słyszałam, że ma być jakaś top trójka, że tam mają wyłaniać. Nie wiem, jak to będzie wyglądać ten finał, zobaczymy. No i powiem Wam moją top trójkę, która moim zdaniem ma szansę największe na wygraną. Pierwsze miejsce, powiem Wam, mam dylemat, kto powinien być taki najba- moim największym faworytem, ale chyba powiem, że Kuba i Kuba. No, to są po prostu kompletni artyści moim zdaniem. Tak jak oni mnie ruszyli półfinałowym występem, to dawno czegoś takiego nie poczułam. Co prawda na przesłuchaniach takie miałam trochę obiekcje co do nich, że gdzieś tam cover Maneskin mi nie podszedł, ale już później jak swoje utwory zaczęli śpiewać, to po prostu kopara mi opadła. Więc dla mnie absolutnie powinni być gdzieś tam w czubie. Walka moim zdaniem będzie zacięta, ale powinni moim zdaniem gdzieś być w czubie na pewno. Drugie miejsce Dawid Dubajka. To też jest chłopak o niesamowitym głosie i talencie i tego absolutnie nie można mu zabrać. To jest tak, moim zdaniem, jak go oglądam na scenie, mam wrażenie, że to jest tak wrażliwy człowiek i tak dobra dusza, że dla mnie to jest niesamowite. Powiem Wam szczerze, dla mnie to jest niesamowite. I po prostu uwielbiam, jak on śpiewa. Uwielbiam go słuchać i mogłabym go słuchać godzinami. Number two. No i dla mnie trójeczkę zamyka Weronika Ryba. Też dziewczyna o niesamowitych umiejętnościach i świetnym głosie. Rozwaliła mnie coverem Adele, który zaśpiewa na przesłaniu. W ogóle to jest jedna z moich ulubionych piosenek Adele i, i gdzieś tam porusza moje najczulsze struny, więc naprawdę uważam, że powinna gdzieś też być na początku. Nie wiem, jak widzowie zagłosują. Ja też będę głosować w aplikacji. Co prawda mogę oddać tylko jeden głos, więc po prostu odsłucham sobie te wszystkie występy i wtedy zdecyduję, kto moim zdaniem w finale najlepiej się zaprezentował. Zobaczymy. Ja życzę powodzenia każdemu i mam nadzieję, że po prostu to będzie piękny muzyczny spektakl, super show i że będziemy się świetnie bawić. A Wy w komentarzu oczywiście typujcie swoich faworytów.